Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Szymański, pracuję w Atlanta Clinic, jestem chirurgiem plastykiem. Chciałbym powiedzieć na temat zabiegów, które są wykonywane w tutejszej klinice. Przede wszystkim są to zabiegi, które mają jak gdyby dwie komponenty. Jedna to jest stricte estetyczna, a druga jest typowo lecznicza. Takim zabiegiem są e, korekcje odstających uszu. Wbrew pozorom e, zmiany, które powodują w psychice u młodych, ale i także i u dojrzałych ludzi, odstające uszy są bardzo dobrze, duże. Zabieg korekcji przynosi naprawdę bardzo spektakularny efekt. Ci ludzie czują się zupełnie inaczej, inaczej się czeszą, inaczej ubierają, inaczej żyją. Kolejnym zabiegiem jest plastyka powiek, tak samo powiek górnych, jak i dolnych. Jeżeli chodzi o powieki górne, jest to zabieg praktycznie leczniczy, niekoniecznie tylko estetyczny. Następnym jest plastyka powiek dolnych. Przy obu tych zabiegach usuwamy także przepukliny tłuszczowe, takie uwypuklenia, które są na powiekach, a które bardzo, ale to bardzo utrudniają pacjentom życie. Oczywiście w pewnych określonych przypadkach pacjenci uważają także, że są szpecące. Kolejnym zabiegiem jest odsysanie tkanki tłuszczowej. To odsysanie wykonuje się celem modelowania sylwetki. Każdy z nas ma takie miejsca, na których nie jest w stanie schudnąć. Nawet gdyby prowadził bardzo rygorystyczny tryb życia, niewiele jadł i bardzo dużo ćwiczył, pozostają pewne miejsca, które mają nadmiary tkanki tłuszczowej. Między innymi z tych obszarów usuwamy tkankę body jetem. Zabieg jest bardzo mało inwazyjny i przynosi bardzo dobre efekty. Tkankę tłuszczową, którą odsysamy z jednego miejsca, możemy przeszczepić w inne. Dwa miejsca, które są bardzo często e, proponowane przez pacjentów do wykonania dla chirurgowi plastykowi, to są, jest powiększenie i modelowanie piersi oraz pośladków. Kolejnymi zabiegami, które wykonujemy w tutejszej klinice, jest wszczepienie implantów piersiowych. Jest to zabieg stricte służący powiększeniu biustu. Czasami go wykonuje się także ze względów typowo leczniczych, na przykład w zespołach Polanda, w których jedna pierś jest po prostu niedorozwinięta i wtedy, żeby wysymetryzować te piersi, wykonujemy wszczepienie protez piersiowych. Serdecznie Państwa zapraszam do tutejszej kliniki na konsultacje, na uzyskanie informacji na, tego, na temat tego, co możemy i w jaki sposób Państwu pomóc. Dziękuję.